Cześć, Daniel z tej strony z BlenderChamber. W tym tutorialu poznasz zupełne podstawy podstaw Geometry Nodes. Jeżeli nie miałeś z tym wcześniej do czynienia, no to naprawdę tutorial jest dla Ciebie. Poznasz podstawowe nody, a potem zrobimy sobie projekt, tak jak właśnie w tym momencie widzisz. Ten projekt jest również przydatny, jeżeli wcześniej już troszkę, że tak powiem, liznąłeś tego tematu Geometry Nodes, bo użyjemy fajnych nodów. A teraz co? Może przejdziemy sobie do demek, żeby zobaczyć, jak wyglądają możliwości w ogóle tego Geometry Nodes i co to w ogóle jest. Dzięki Geometry Nodes jesteśmy zrobić w stanie coś takiego na przykład, takie efekty świetlne. Jesteśmy w stanie poruszać empty i sprawiać, żeby krzywe nam się ruszały w jakiś tam szczególny sposób. Generalnie partikle są troszkę wypierane, dlatego że kiedyś używaliśmy cały czas do trawy i do kamieni na scenie partikle, a teraz możemy używać Geometry Nodes i jest to tak naprawdę no, dużo prostsze wręcz do opanowania i potem do zmiany. Możemy sobie narysować krzywą. Ta krzywa będzie naszą drogą. Możemy tę krzywą sobie edytować, jak tylko chcemy, a możemy sobie na przykład dorzucić jeszcze latarnię. No i te latarnie też podążają za drogą, że tak powiem. Możemy sobie podnieść teren i to też zachowuje się tak, jak powinno. Latarnie też idą w górę. Wszystko idzie w górę. Duże uproszczenie. Jeszcze polski akcent w tym wszystkim. Mamy drogę, zasadzone drzewa na Geometry Nodes. Jeżeli droga nam się z jakiegoś powodu kształt nie podoba, to możemy wszystko dosłownie chwila, moment zmienić i drzewa uciekają przed drogą, no bo na drodze nie mogą rosnąć. Możemy bardzo dużo rzeczy wykonać. Proceduralne cegły, stoły, szafki, jedzenie nawet wręcz. Co nam się tylko podoba. Coś, co kiedyś było tylko w jakichś specjalnych addonach. Załóżmy teraz, że mamy scenę w restauracji, mamy burgery i nikt nam nie powie, że jesteście leniwi, bo zrobiliście scenę, gdzie każdy je pomidorową. No nie, no teraz mamy <laughs> jeden model zupy i możemy go sobie zmienić tak, że nie wiem, kliknąć dwie krewetki i nagle do pomidorowej wleciały krewetki, no i już jest coś innego. To taki akurat przykład dziwny może, ale na tym demie, który właśnie w tym momencie widzicie, no to dobrze widać, jak to działa. Także może przejdźmy sobie teraz do Blendera i zobaczmy, co nam on powie w tym temacie. Jedna super ważna rzecz, jesteśmy w Blenderze dwa kropka dziewięć trzy alfa. Przy okazji to jest najnowszy build tej wersji Blendera z osiemnastego marca. To jest istotne, dlatego że w poprzednim buildzie nie miałem node'a odpowiedniego, żeby zrobić ten projekt, który będziemy robić na końcu. Także zacznijmy sobie od tego, że cube'a sobie przesunę. Dodam sobie plane'a pięć na przykład, go wyskaluję i teraz możemy zacząć działać. Gdzie są te geometry nody tak zwane?
Otworzymy sobie ten panel większy, zrobimy. Tutaj sobie wybierzemy Geometry Node Editor. To tak trochę wygląda jak Shader Editor. Równocześnie tutaj w modyfikatorach mamy coś takiego jak Geometry Nodes. Bez względu na to, czy klikniemy sobie tutaj, czy klikniemy sobie tutaj, to mamy stworzone. Możemy sobie tu jakąś nazwę zrobić, na przykład moja nazwa. Ambitnie podejdziemy do tematu i ta nazwa też tutaj się zmieniła. To jest taki modyfikator, którym możemy robić co chcemy dosłownie. Ok, jak to wygląda? To jest group input i group output, czyli ten plane idzie sobie z inputa do outputa bez żadnych zmian. A jak nie idzie, to go nie widać. Dobra, możemy sobie dodać tutaj, teraz zaczniemy od tych podstawowych nodów. Jest point distribute. To są takie punkciki małe. Jak sobie density zwiększymy, to ich będzie więcej, ale one nie są widoczne w widoku renderingu. Wrócimy sobie teraz do tego, jak zrobić, żeby one były widoczne. Otóż, żeby były widoczne, to sobie dodamy point instance i zniknęły nam zupełnie. Ale jak sobie wybierzemy obiekt cube'a, no to nagle nam się pojawiło coś. Ale w sumie nawet ciężko stwierdzić, co nam się pojawiło tutaj. Po prostu dodam sobie teraz point scale, dodam pomiędzy jednym a drugim scale'a, zmienię atrybut na wektor i będę mógł sobie zmienić rozmiar. Kropka zero jeden może? No, powiedzmy. I teraz nasze te pointy teraz zrobiły się, zamieniły na cube'a. Widać, że możemy kontrolować teraz tym cubem to, co się dzieje tutaj na tym modyfikatorze. Ok. Możemy sobie teraz jeszcze jedną rzecz zrobić, a mianowicie dodać coś takiego jak join geometry. I co to właściwie jest? Mamy niby te nasze boksy, powiedzmy, i jeżeli sobie stąd weźmiemy tego naszego plane'a i zrobimy join z tym, co było, to odzyskamy naszego plane'a. To jest przydatna rzecz. Ja ją sobie na razie odepnę akurat. A, tak się odpina, dobra. I teraz tak, chciałbym, żeby tutaj oprócz tych boksów było jeszcze coś innego. Donata weźmiemy od Blender Guru, Torusa. I jak go tutaj dodać? Możemy zrobić to w ten sposób. Ja to połączę join geometry i geometry tutaj połączę stąd, żeby wychodziło. I tutaj zmienimy to na torusa. Coś tu się pojawiło, ale to chyba jeszcze nie jest to, co byśmy chcieli. Jak zmienimy sobie tutaj seed, no to już jest coś bardziej podobnego.
Ok. Ale czy my musimy aż tyle tutaj nodów tworzyć, żeby to wszystko ogarnąć? Może byłby jakiś prostszy sposób. Dobra, no to prostszy sposób jest taki, żeby sobie po prostu zaznaczyć te dwa obiekty i kliknąć sobie po prostu M. Nowa kolekcja. Kolekcja. Nazwiemy jakkolwiek, dosłownie. Możemy sobie tą kolekcję akurat wyłączyć z widoku nawet. I teraz to nie jest nam potrzebne zupełnie. Właściwie ten join geometry w tym momencie też nie jest nam potrzebny za bardzo. Zmieniamy sobie tutaj po prostu z object na collection i możemy zaznaczyć odpowiednią kolekcję. No ale coś tak chyba średnio to wygląda. A otóż dlatego, że to się pojawia dwójkami. Czyli tak jak jest kolekcja, on po prostu duplikuje tę kolekcję jedno obok drugiego, jedno obok drugiego, jedno obok drugiego. Jak to zrobić, żeby to było inaczej? Po prostu sobie wyłączymy whole collection i teraz on będzie randomowo zaczytywał te nasze obiekty. Dobra, jak już zaczytuję randomowo te obiekty, to widzimy tutaj takie problemy. Im większy density, tym więcej problemów, bo te wszystkie obiekty na siebie nachodzą. A jeżeli byśmy chcieli, żeby nie nachodziły na siebie, to musimy tutaj z random zmienić na position disk i ustawić jakiś tam distance przy nich. I w tym momencie te obiekty na siebie nie wchodzą. Jak zwiększamy distance, to on po prostu stara się maksymalnie wypełnić tą naszą przestrzeń. I w ten sposób tak naprawdę możecie robić, nie wiem, siać trawę, drzewa czy cokolwiek. Dobra, to teraz sobie podłączymy jeszcze na szybko joina, zrobimy tego, którego wywaliliśmy niepotrzebnie. Podłączę sobie tego plane'a i na tym plane'ie zrobię, zawsze W klikam niepotrzebnie, subdivide i zrobię go ileś tam razy, załóżmy, nawet dwadzieścia razy, niech będzie, zaszalejemy. OK. I miękkie zaznaczanie, czyli klawisz O. Teraz widać, jak to się wszystko ładnie porusza z pozostałymi rzeczami. No dobra, co teraz będziemy robić w tym naszym mini projekcie? Dosłownie każde logo, czy tam każdą ikonę, teksturę, która jest czarno-biała, możemy przerobić właśnie na takie słupki. Te wyższe słupki będą miały inny kolor i podłoże będzie czarne albo też dowolny kolor, jaki tylko chcecie. Jak to zrobić dzięki Geometry Nodom? No to już przechodzimy do Blendera. To sobie ustawię na minus pięć. Tutaj sobie dodam plane'a, przeskaluję go na pięć. Ctrl A, Rotation Scale. OK.
Jeszcze przygotuję kilka rzeczy, a mianowicie z Eevee'ego przejdę na Cycles, C P U na G P U. Tutaj sobie ustawię dwieście. Dodam jeszcze przy okazji denoising, żeby sobie odszumić i szybszy rendering ustawię dwieście pięćdziesiąt sześć na dwieście pięćdziesiąt sześć sampli. No i tyle w tym temacie na tę chwilę. Możemy sobie przejść do Geometry Nodes. Włączymy sobie tutaj editora i możemy kliknąć nowy ikona. Jak tutaj zacząć? Zaczniemy sobie od Point Instance, a nie od Distribute tym razem. Ok, dodamy tego boxa, cube'a. Mamy już cztery je, a chcemy mieć jeszcze więcej. Subdivision Surface i mamy ich teraz sporo, tak jak chcieliśmy. No, prawie tak jak chcieliśmy. Co możemy z tym zrobić dalej? Ja podłączę najpierw teksturę. Attribute sample texture. OK. I tak, ona musi mieć U V w mappingu, a jej resultem, jakby wynikiem będzie wysokość, bo na tym nam zależy, w zależności od koloru tekstury te słupki będą wyższe bądź niższe. Ok. Tyle słowem wstępu. Dodamy sobie tą teksturę. Przejdziemy do panelu bocznego, Open, Texture. Wybieram sobie z Icon Findera taką teksturę, jak wcześniej wybrałem. Możecie zrobić to na dowolnej. Naprawdę nie ma to znaczenia. Ok. Mamy to, więc teraz dodam te, y, noda, który zawsze mi sprawiał dużo, znaczy zawsze. E, ostatnio sprawiał mi bardzo dużo problemów. Combine, attribute combine X Y Z. Dlaczego sprawiał problemy? Dlatego, że nie było go jeszcze dosłownie parę dni temu w buildzie, który miałem, a było dwa dziewięć trzy alfa, a jednak nie było go, więc sprawdźcie sobie swoją wersję builda, czy jest najnowsza, bo może się okazać, że tego nie macie. Ok. Tutaj sobie jako result zmienimy zaraz, ale tak, to o co nam chodzi, to jest Z, czyli góra-dół. Zmieniamy więc w Z na attribute i możemy sobie ustawiać tam co chcemy. Ok, jeszcze nic nie widać, a dlatego nic nie widać, że tutaj potrzebujemy wysokość, a tutaj będziemy operować na, na, na skali. Ok.
Prawie idealnie. No ok. Co możemy teraz zrobić, żeby to jakoś poprawić? Te wartości są problemem na pewno. Odznaczę sobie przy okazji boundary smooth na moment. Ok, te wartości najlepiej, żeby były takie same. No właściwie no, powinny być takie same, więc znajdę sobie searchem value, ok, i podłączę do x i do y, shift prawy przycisk myszki i zrobię sobie takiego bulleta. Ok, teraz tym jednym mogę zmieniać sobie valuesem wszystko, dosłownie. Znaczy wszystko dosłownie, no jakbym podłączył w pozostałe miejsca. Ale chodzi mi o to, żeby x, yy, żeby x i y właśnie były zmienione za pomocą tego value. Ok, skoczyło, coś się wypięło. Dobra, generalnie ostatni subdivision surface, yy, znaczy ostatecznie jego ustawienie to będzie siedem. I zobaczymy sobie, jak to wygląda. Tutaj teraz jedno na drugie dochodzi, więc zmienię to value na, na mniejsze. A i przy okazji boundary smooth mogę z, z powrotem ustawić, bo chciałbym, żeby to było okrągłe. Ok. Problem jest teraz taki, że to zajmuje całe kółko, a nie chciałbym, żeby zajmowało. Chciałbym, żeby było trochę mniejsze, więc otworzę sobie U V Editora, wejdę sobie w Edit Mode'a i zmniejszę, znaczy zwiększę tą U V-kę. Zmniejszę sobie tą ikonę. Teraz jest dobrze i to prawie dobrze tak naprawdę, bo, bo tutaj mi się pokazują te tekstury, znaczy ta tekstura się powtarza. Czyli w mappingu, w tym w texture mapping trzeba wyłączyć repeat. Najlepiej zrobić to poprzez clip cube i wtedy to wygląda mniej więcej tak. Ok. Ja tu sobie jeszcze zwiększę tą wartość minimalnie dosłownie. O. Tutaj trójka jest dobrą wartością. Tak mi się podoba. Żeby mieć jeszcze większą, e, większy wpływ na to, jak to wygląda, powinniśmy sobie color ramp dodać, ale nie zwykły, tylko attribute color ramp, który będzie nam działał na, na wysokości. Ok. Dzięki temu mamy wpływ, jak to wygląda. Możemy to zrobić wklęsłe, możemy to zrobić wypukłe i możemy zrobić, żeby podest na przykład był grubszy. Ja to akurat właśnie chcę zrobić. A, coś mi tu nie wychodzi. Dobra, podest grubszy, a to jest za wysokie. Więc to białe zmienię sobie na ciemniejszy kolor.
Ok, i mamy to. Ewentualnie jeszcze tutaj jest jakiś taki niewysunięty i nie, nie jest niby podstawą i nie jest też częścią ognia, więc nie wiadomo, co to za słupek. Dosuniemy sobie po prostu te dwie wartości na, na color rampie i teraz mamy część związaną z Geometry Node gotową. No dobra, to jest idealny moment na to, żeby zapisać ten render, znaczy ten, ten nasz plik, żeby się nic nie wysypało. I przejdziemy sobie do zakładki Shading. Ja jeszcze sobie dodam plane'a, wyskaluję go i przesunę sobie kamerę gdzieś. N kliknąłem, potem do View, kamera to View. I teraz no mniej więcej w takim miejscu bym chciał, żeby to było. Wyłączę sobie to. OK. I jeszcze jedna rzecz. Tutaj sobie Environment Texture ustawię teksturę. OK, to będzie ta tekstura, ten H D R. I teraz możemy zaczynać. OK. Od czego by tu zacząć? Jaki materiał? A, przede wszystkim jeszcze jedno pytanie. Czy my robimy materiał do tego, czy do tego? Bo ten obiekt, ten nasz, ta nasza ikona składa się z tych obiektów. Więc tak naprawdę robimy teksturę tego obiektu, tego cube'a. Czyli klikamy sobie New i teraz wyższe słupki muszą być innego koloru niż niższe. Możemy to zrobić za pomocą color ramp oczywiście. Podłączę pod kolor, ale to nie wszystko. Potrzebujemy jeszcze geometry, position. OK. I teraz jak to wygląda w ogóle? To wygląda słabo. Jest takie przecięcie biało-czarne w połowie. A dlaczego tak jest? Dlatego, że musimy jeszcze określić, po którym axisie chcemy to zrobić, czyli separate X Y Z i nie po X, tylko po Z, czyli po wysokości. No i prawie zrobione. Ustawimy sobie teraz tego color rampa w odpowiedni sposób, jak najbardziej zaciskając. No, myślę, że tak jest ok. Dobra, przy okazji ten drugi materiał, ten plane, też dam mu ten, ten sam materiał czarny. W tym momencie czarny. Zaraz on już czarny nie będzie. Dobra. I teraz potrzebujemy drugi kolor, czyli no żółty może być. Ok. Teraz zrobimy metalik na maksa. Roughness zmniejszymy.
I tak naprawdę już mamy nasze logo. I tak jak powiedziałem, możecie dosłownie z każdym obiektem tak zrobić. Każde, nie wiem, swoje logo, czy, czy jakąś tamkolwiek ikonkę, czy coś. Także bardzo fajna rzecz. Tyle jeżeli chodzi o taki zupełny wstęp do geometry nodów. Na pewno będę chciał zrobić coś więcej w tym temacie, bo widziałem jakieś proceduralne stoły, krzesła i tak dalej, także ten temat mnie bardzo interesuje. No ale to pewnie w kolejnym tygodniu kolejny tutorial, a na razie na pewno nie o geometry nodach. Także na to będziecie musieli poczekać chwilę. Dzięki za wysłuchanie, dajcie znać, czy macie jakieś pytania i zachęcam do kolejnych filmików i do uczenia się dalej geometry nodów. Także hej!